Witam wszystkich kibiców Cracovii. Znajdujemy się właśnie wraz z Bubą tutaj w hotelu w Turcji na obozie. Chciałbym chwilę z Bubą porozmawiać, znaczy on będzie się wypowiadał na temat warunków hotelu, podróży, treningach i jedzeniu. A ja będę starał się jakoś to tłumaczyć, ponieważ już jest długo w klubie. Nauczyłem się kilku zdań w jego ojczystym języku i mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. Hello, Buba.
Alors Rima, ok, ñu ngi fii, donc ñëw nañu fii, donc kontaan nañu, suñu voyage bi baax na trop pour ñëw fii, donc voilà.
Buba powiedział, że podróż była dość długa, ale spokojnie to wytrzymał. Wyjechaliśmy z Krakowa praktycznie o północy, kilka godzin jechaliśmy do Berlina, ale praktycznie mówi, że spał całą drogę, trochę oglądał filmów, a później już byliśmy na lotnisku w Berlinie. Mówi, że bardzo boi się latać samolotem, ale pilot go przygarnął do swojego kokpitu i mógł na kolanach u pilota siedzieć całą podróż, więc mówi, że minęła bardzo spokojnie i niczego się nie bał.
Donc ñu ngi fii hôtel kii bi, hôtel bi moo xam naa moo gën a yaatu hôtel bi yëpp si Turquie ka donc.
Bo mówi, że po spokojnym locie przybyliśmy do hotelu. Na pierwszy rzut oka wydawało mu się wszystko bardzo w porządku. Od razu ledwo się rozpakował i od razu przed samą kolacją poszedł tutaj na pobliski bazar. Mówi, że kupił sobie kilka zegarków, bo jego celem drugim, bo pierwszym było tutaj trenowanie, szlifowanie formy, ale drugim zadaniem było kupienie prezentów dla rodziny i dla siebie kilku zegarków. A odnośnie hotelu mówi, że pokoje bardzo w porządku, woda w pokoju w jacuzzi bardzo, bardzo ciepła, fajnie można się relaksować.
Donc kontaan nañu tamit ak seen lekk yi moom bare na et puis baax neex.
Odnośnie jedzenia Buba powiedział, że bardzo mu tutaj smakuje, jest duży wybór, ale zauważył tutaj z balkonu budkę z kebabem i mówi, że między treningami na małego kebaba w bułce chętnie pójdzie i dzisiaj już był pierwszy raz i mówi, że nie ostatni.
Ñu ngi fii depuis suñu arrivé bi fii, donc dañuy entraîner ñaari yoon. Donc comme climat bi baax na, dafa tàng, melul comme voilà fu ñu jógee. Donc fu mu nekk nii xam naa joueurs yëpp dañoo kontaan ci loolu parce que voilà, comme fii seddul comme fu ñu jógee, donc voilà, fii xam naa dañuy gën a entraîner pour ñu gën a taxaw ci kii bi quoi.
Buba mówi, że warunki do trenowania są wyśmienite, nic tylko szlifować formę i właśnie po to tutaj przyjechał.